D-Lo, run it up.
Siema, jestem Sagittarius, urodzona 03. Mamy 25, nie ma podziału my czy wy. Hip-hop nie dzieli, a łączy czasem całe pokolenia. Wiesz to w końcu zrozum bez zbędnego pierdolenia. Więc oto słyszysz mnie dzisiaj w swoich słuchawkach, na ulicy, w domu, w szkole albo i w innych przypadkach. Jestem dookoła ciebie na tych cyfrowych nośnikach i choć sentymenty w sercu, gdy jest za poważnie, znikam. Patrzę na zegar, spokojnie przespana noc. Nie tulą mnie sidła ręku, tylko polarowy koc. Pamiętam czasy, gdy pamiętali o mnie ludzie, z nieba lecą krople wody, a ja dobrze się czuję. Z łapami w kieszeniach spokojnie idę ulicą i już nie słyszę za sobą nieprzyjaznych krzyków. Osiągnęłam dużo, a osiągnę jeszcze więcej, że pozwolę mnie złamać, to myśleli raczej błędnie, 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 błędnie. Potłuczone szkło chrzęści mi gdzieś pod butami. To, co zostało z przeszłości, zostawiłam za plecami. Teraz siedzę w pokoju i nagrywam to na radium. Stoję wyprostowana, nie mam ciężaru na karku, choć nieraz byłam na skraju, z każdego zdarzenia wyjście. Dałam radę, choć siadało mi na psychę. Ciemność świecą solne lampy, ich światło uspokaja. Jeśli chodzi o projekt, to mam sporo do dodania. Przychodzę z nową energią, co do góry cię podniesie. Po tylu latach wreszcie spokój ci przyniesie. Siedzimy w tym razem niezależnie od doświadczeń. Dołożę wszelkich starań, ziomek, by było ci łatwiej. Tak jak oni są dla mnie, ja będę dla ciebie. Razem wytyczymy ścieżkę przynoszącą szczęście. Rap płynie w moich żyłach nieprzerwanie od lat. Teraz odkrywam na nowo otaczający świat. Świat.
D-Lo, run it up.